Co jest trendy, a co już możemy schować i poczekać, aż wróci.
Stawiamy na mocną, charakterną, widoczną biżuterię.
Bransola, taka w ogóle królewska, royal bym powiedziała.
I zobaczcie, właśnie dodatki są po to, żeby kierować uwagę.
I jak ja sobie tutaj dowalę, to ja po prostu wyglądam jak grucha, ale tu.
Mhm. Bawmy się, bawmy się tym.
Ale mi się to spodoba.
No, ale mi też. Właśnie to taka, jak to się nazywa?
Cyndzel.
<laughs> Ten dzyndzel, tak?
Bądźmy odważne, bądźmy kolorowe, bądźmy jakieś, błagam was. O tym, jakie ozdoby do odzieży i nas latem, wiosną i latem tego roku będą trendy, powie nam nasza Julita Gotowicka. Dzień dobry!
Dzień dobry, witam kolorowo wszystkie dziewczyny.
Lubicie, jak nam Julita doradza, a dzisiaj o biżuterii i dodatkach.
No tak.
Julitko, co jest trendy, a co już możemy schować i poczekać, aż wróci?
Jak widzicie, mam tutaj szkatułkę Beaty, czyli to też jest taka przesłanka, że te trendy cały czas się mielą, tak? Wracamy, wracamy, wracamy. W trendach na pewno jest świadomość siebie, swojej sylwetki, żeby wiedzieć, jak wykorzystać właśnie te dobrodziejstwa, jakie nam oferuje rynek. Dziewczyny, jeżeli chodzi o trendy biżuteryjne, to to jest taki sezon wiosna-lato, kiedy stawiamy na mocną, charakterną, widoczną biżuterię. Ja właśnie wybrałam od Beaty.
Ja już się ustroiłam.
Tak, właśnie mamy. Czyli biżuteria ma być widoczna. Ma być widoczna na nas, ale ma nas nie przytłaczać. Czyli tutaj dobieramy dodatki do swojej sylwetki.
Ja mogę ogromną!
Tak.
Huhu.
Tak jak mówię, sylwetka, tak jedziemy z dodatkami. Kolejna kwestia. Na szyję mocno. Niech tu się dzieje. Dla sylwetek jakich? Już wiemy.
Dużych.
Dużych, ale też gruszek, żeby się bawiły na górze, mało biuściastych, żeby tą uwagę kierować.
Mało biuściastych.
Zobaczcie, na rękach, znowu na nadgarstkach bransoletki ciężkie, duże, masywne, złote, srebrne. O, mamy, wybrałyśmy właśnie, to jest Beata.
Ja mam taką, zobaczcie, słuchajcie, poprosimy o zbliżenie.
Ma się dziać.
Moja ulubiona, znaleziona na pchlim targu. Zobaczcie, jaka piękna bransola, taka w ogóle królewska, royal bym powiedziała.
I zobaczcie, właśnie dodatki są po to, żeby kierować uwagę, tak? Żeby to taki magnes uwagi. Jeżeli czujesz, mamy pełniejszą sylwetkę, prawda?
O Jezu, jak fajnie ta rozmaitość tych bransoletek.
Mocniejsza jesteś na górze, masz tą sylwetkę Y albo T, to zobacz, dołem baw się, aby u Beaty, aby kierować uwagę właśnie w okolice bioderek i mocne, duże, duże na ręce.
Ja mogę.
Pierścionki, dużo pierścionków, wyjmujemy ze swojej szkatułki właśnie, robimy taki miszmasz pierścionkowy. Niech ich będzie dużo, albo postawcie na może jeden, ale taki charakterystyczny, mocny, znowu dla sylwetek w dole większych. Kolczyki, czyli znowu w stronę gruszek idziemy. Odkładamy na razie do szkatułki delikatne, subtelne, a stawiamy na moc.
Beatko, ty nie możesz mieć wszędzie mocy, bo po prostu wyskoczy.
Znaczy ja nie mogę mieć dużych kolczyków, dlatego że ja mam pełną buzię na dole i jak ja sobie tutaj dowalę, to ja po prostu wyglądam jak grucha, ale tu.
Tak, tak. Czyli tutaj... Mhm. Tak, czyli kolczyki takie mocne, duże koła, one niech będą masywne, niech będą ciężkie. Czy kolczyki właśnie takie printy roślinne, wzory roślinne, gdzieś jakieś takie zwierzęce, ważki, motylki dla dziewczyn, które właśnie lubią.
Muchy.
O, mamy tutaj muchę. Dla dziewczyn, które lubią.
Dziękuję, to dostałam na przedstawieniu.
Tak jest. Dlatego wzięłam, bo właśnie teraz jest dla niej czas. To jest właśnie ten czas. <laughs> Więc jeżeli buźka delikatna na dole, buźka w kształcie no taka owalna lub trójkąta, czyli odwróconego. Na górze troszeczkę mamy większe czółko, a na dole ta bródka jest smukła, delikatna, to uzupełniamy, właśnie wypełniamy tą okolicę tutaj.
Na przykład, jeżeli ogląda nas nasza Lucy, to ty, Lucy, masz buzię do dużych kolczyków.
Tak. Mhm. Ale też są takie wariactwa, bo na przykład jest jeden duży na przykład kolczyk.
Prawda? Super.
No to właśnie.
Lubię.
Taka minimalistyczna stylizacja i po prostu ten jeden kolczyk, także tam jest moc. Jeżeli chodzi na szyję, to na przykład czokery. Dłuższa szyja, czyli taka o na przykład tutaj mam, akurat Beata miała taką srebrną wersję dla opaski, tak.
Co to są czokery? A, czyli opaski takie.
Dla dłuższych szyj, dziewczyn, które mają drobniejsze buzie, ale też tam jakbyśmy prosiły, poproszę zdjęcie kolejne.
O.
O, tutaj ma, proszę dziewczyny macie.
Z aksamitek na przykład?
Tak, takie wstążeczkowe, tak?
Było to już grane.
Wstążeczki, tak. Wszelkie perły, masy perłowe.
O.
Tutaj właśnie wyjęłam u Beaty. Tutaj jeszcze będziemy się...
To dostałam od Zbyszka taki naszyjnik 15 lat temu i on jest cały czas, słuchajcie, wraca.
Tak. Zobaczcie. One sobie czekają, czekają na te właśnie swoje 5 minut i to cały czas wraca i fantastyczne. Nawet tutaj ja do mojej jeansowej stylizacji, zobaczcie. Ach, pięknie.
Słuchajcie, taki naszyjnik z imitacji pereł oczywiście można założyć do jeansów i gładkiego t-shirta i to nam robi robotę, prawda?
Mhm. No, właśnie o to chodzi. Ja mówię tutaj,
Uwielbiam takie klimaty. Perły do jeansów. Ty też masz, słuchaj, jeansową kurtkę i perłę.
tak, tutaj mam jakąś perełkę, tu mam na ciężko, po prostu bawmy się, bawmy się tym.
Ale mi się to spodobało.
No, ale mi też. Właśnie to ze mną zostaje. To jeżeli chodzi o biżuterię. Jeżeli chodzi o torebki, to znowu ostatni odcinek był, na to, jak dobierać torebkę do swojej sylwetki.
Do sylwetki.
To jest bardzo istotne. W torebkach podobnie. Na pewno stawiamy na lżejsze torebki. Stawiamy na torebki... Mogą być okrągłe, mogą być w prostokącie, są zdobienia wstążeczkowe, kokardkowe, są takie bardzo strojne torebki, na przykład do minimalistycznej znowu stylizacji, może niekoniecznie na co dzień, ale powiedzmy na niedzielne jakieś wyjście. Są też torebki duże, tak zwane szoperki, dla każdego coś się znajdzie, do każdej sylwetki, na łańcuszku, na szerszym pasku, po prostu Niech będzie jaśniej.
Czyli mamy dużą dowolność w tych torebkach, byle ona miała charakter.
Oczywiście, tak. Tak. I żeby była dla naszej sylwetki.
Torebki żadne wyrzucamy z szafy.
Tak jest, tak. To tak jak ostatnio rozmawiałyśmy, także bawmy się torebkami i znowu to jest ten magnes uwagi. Można tą torebką dobudować swoją sylwetkę, tam ją uzupełnić miejscami i sprawić, że ta torebka będzie grała taki dosyć, będzie mocnym akcentem, który wprowadzi spokój do naszej głowy, bo ja wiem, jak to jest z kobietami, że oj, żeby tylko nikt nie zobaczył, że nie wiem, dekolt piersi czy coś, czy pupka.
Właśnie, to jest kolejny trend sezonu.
Tak.
Ach, on bardzo się zgadza z biżuterią, bo ja wyczytałam i powiedz, czy to prawda, że trendem tej wiosny i lata będzie odkrywanie nieoczywistych części ciała.
Mhm. <laughs> Także już myślcie, co tam doprowadzić już trzeba do porządku, to już teraz trzeba zacząć doprowadzać.
Ramiona, jedno ramię, nawet z wystającym ramionczkiem ładnym od biustonosza, a w przyszłym tygodniu będzie Blanka, która nam powie, jaka bielizna będzie królowała.
Tak.
Ukośne dekolty, serki, dekolty na plecach. To ja trochę wyprzedziłam temat, który zrobimy, ale ponieważ on ma związek z biżuterią, bardzo modny w tym sezonie będzie dekolt taki hiszpański na ramiona.
Tak jest. Mhm.
Czyli odkryte główki ramion i tutaj wielka biżuteria, a to kocham.
Tak jest. Czyli gruszeczki, tam już się szykujcie na to. I kwestia butowa.
O,
Koturny, takie fikuśne, drewniane, dla dziewczyn, które potrzebują stabilności, ale jednak lubią na podwyższeniu. Obcasy kaczuszki.
o, ja mam dzisiaj.
Tak. Czyli niewysoka wersja. Pamiętajcie też, panie, o pełniejszych kształtach, żeby z tą kaczuszką może uważać, dlatego że ona jest za delikatna, tak? Dla was jednak może koturny. Baleriny wracają znowu do łaski, czyli lubicie na płaskim, do spodni.
A to się tak źle wygląda w tych balerinach, że to po prostu
Ale są fanki, są ciekawe z zdobieniami i w szpic. Ja osobiście w ten szpic na co dzień niekoniecznie, nie lubię, jak mi tam palce po prostu ściskają, ale niektóre dziewczyny lubią. Więc klapki na obcasie, na szerszym słupku, na jakichś fikuśnych obcasach. To wszystko jest japonki. Takie wariacje na temat japonkowe, czyli te japonki, czyli między palcem tym pierwszym tam się znajduje ta taka, jak to się nazywa?
cyndzel.
<laughs> Ten dzyndzel, tak? I znowu japonki na podwyższeniu, na obcasie, na sportowo, na elegancko coś się znajdzie.
Ale też a propos Japonek, to ja ostatnio widziałam, przeglądając modowe strony, że Japonki się też przepoczwarzyły i to zahaczenie na palec nie jest tylko między palcami, ale jest na przykład pierścionkowe na 5 palców, albo pierścionkowe na jeden duży palec, albo jakieś łańcuszkowe.
Mhm. Mhm. Tak jest, tak. Mhm.
Więc jakby to zamocowanie podeszwy na tym bucie mają projektanci bardzo różne fantazyjne pomysły i to jest modne tego lata, tak?
Tak, więc jeżeli stopę masz fajną, zgrabną, czujesz się z nią dobrze, tak, bo wiem, że nie To jest ten właśnie moment, żeby ją odsłaniać i eksponować właśnie w taki biżuteryjny bardzo sposób.
To, co powiedziałaś, bardzo się zgadza z tym, co ja lubię.
A, no.
Czyli nie jest pod prąd. Zawsze lubiłam i lubię duże naszyjniki, takie właśnie intensywne. Lubię odkryte stopy i z upodobaniem noszę latem bardzo odkrywające stopy, buty.
Lubisz ciężkie ozdoby na rękach?
Lubię ciężkie ozdoby na rękach i lubię bawić się torebką też.
Tak.
Nie za bardzo lubię tego trendu pod tytułem klapeczki na obcasiku. To nie jestem ja.
Są też średnio wygodne, tak? No.
Klapeczki na obcasiku to nie ja.
Mhm.
Prędzej słupek, prędzej sportowy, laufer lekki czy taki masywniejszy but.
Mhm.
No ale dziewczyny, każda z nas ma wybór.
Zachęcamy bardzo, żeby troszkę te ulice pokolorować, tak? Bo
Zróbmy tak jak te, co Zbyszek pokazuje z tego Mediolanu. Bądźmy odważne, bądźmy kolorowe, bądźmy jakieś, błagam was. Nie jakoś zlikwidujmy z tych ulic.
tak jest.
A tymczasem, Julita, dziękujemy ci bardzo.
Dziękuję bardzo. A nie było żadnych pytań?
Ty, nie wiem, Malwina milczy, to tam były jakieś pytania, coś?
Nic, to czyli nie było. Ja rozumiem, że dziewczyny już siedzą w kuferkach swoich i przeglądają.
Nie.
Co tam słychać?
Przeglądacie, ale fryzurę Julity jest komentarz, chwalimy twoją fryzurę.
Tak? O, dziękuję.
A ja chciałam powiedzieć, że my się będziemy uczyć, bo z Esterą się umówiłyśmy na cykliczne spotkania, że ona nas będzie uczyła robić fajną, ciekawą biżuterię. Mój naszyjnik, który zrobiłam i będę go malować, wzbudził dużo kontrowersji. Niektórzy mówili, że paskudny, niektóre z was pisały, że fantastyczny. I o to chodzi w biżuterii. Jednych będzie zachwycała, drudzy powiedzą ble, ale my się mamy czuć ozdobione i w ogóle całe piękne. A jak sobie zrobimy tę biżuterię same, to już w ogóle będzie cud mniót ultramaryna.
Tak, to jest dla nas.